Dzisiejsza konferencja poświęcona była szeroko pojętemu zdrowiu psychicznemu dzieci, młodzieży, ale też i osób starszych. Zastanawialiśmy się nad tym, jak nazwać kryzys psychiczny, bo jest to bardzo złożony, całościowy proces.
One są rozumiane przede wszystkim jako pewne trudności, w, pewne zaburzenia zdrowia psychicznego w następstwie wydarzeń stresujących, zewnętrznych albo wewnętrznych. Trzeba wspomnieć, że coraz częściej i coraz bardziej intensywnie właśnie o tym mówią celebryci. Mimo tego, że to jest bardzo dobre i korzystne z punktu widzenia postaw społecznych wobec zaburzeń psychicznych, to jednak nie możemy w żadnym razie zapomnieć o grupie szczególnie obarczonej trudnościami i zaburzeniami zdrowia psychicznego, czyli osobami chorującymi psychicznie. W przypadku tej grupy również powinniśmy posługiwać się terminem kryzys psychiczny w dwóch aspektach. Po pierwsze, kryzys psychiczny jako doświadczenie choroby psychicznej i druga kwestia to kryzysy psychiczne, które mogą występować w procesie zdrowienia, które oczywiście nie, przekra- nie przekreślają szans na prowadzenie dobrego i satysfakcjonującego życia.
Dzisiaj w imieniu Fundacji GrowSpace mówię o zdrowiu psychicznym dzieci i młodzieży, najmłodszych, dlatego że to my jako osoby dorosłe, jako instytucje, jako lokalni partnerzy musimy wziąć odpowiedzialność też za zdrowie psychiczne dzieci i młodzieży. Czas wreszcie powiedzieć o tym, że ten temat to nie tabu, to nie jest wstyd korzystać z pomocy psychologicznej. Mówiąc o kryzysie, skupmy się na czynnikach chroniących, czynnikach, które pozwolą nam na to, aby sobie z nim poradzić. Jednym z takich czynników są dobre relacje i wspierające otoczenie. Dlatego jako Fundacja GrowSpace wystartowaliśmy z programem Nawiążmy Połączenie, który ma na celu przeciwdziałać samotności i osamotnieniu dzieci i młodzieży. W ramach tego projektu tworzymy rówieśnicze sieci wsparcia i wspieramy szkoły oraz instytucje oświatowe z zakresu warsztatów i budowy dobrych relacji, bo to o relacjach jest między innymi przeciwdziałanie kryzysom.
Wiem, jak ważna jest relacja z ludźmi i ważne jest ich wsparcie, dlatego budujmy sieci wsparcia, zainwestujmy swój czas, energię, emocje w budowanie właśnie tych relacji, bo one nas potem wspierają, między innymi właśnie w takich czasach, kiedy jest kryzys.
Uważam, że kwestie, które są podejmowane na tutejszej konferencji, są niezwykle ważne. Wszelkiego rodzaju dane wskazują, że kwestia zdrowia psychicznego i problemów psychicznych są bardzo rozległe. Dane W H O wskazują, że mniej więcej jedna na osiem osób wymaga takiego wsparcia i wymaga pomocy psychicznej. Nie ma takiego systemu zdrowia, który udźwignąłby takie duże zapotrzebowanie. Wyniki badań i osiągnięcia jednoznacznie wskazują, że tworzenie różnego rodzaju ośrodków o charakterze pomocy środowiskowej, tworzenie grup samopomocowych jest niezwykle ważne i niezwykle kluczowe.
Jako organizacja pozarządowa realizująca program w Mazowieckim Centrum Polityki Społecznej bardzo doceniamy, że podczas tej konferencji, tak jak i w naszym programie, wiele mówi się o pozamedycznych formach wsparcia związanych ze społeczeństwem obywatelskim, z tym, jakie są jakości relacji między nami i jak na co dzień możemy i powinniśmy się wspierać, żeby i wzmacniać profilaktykę zdrowia psychicznego i kiedy kryzysy psychiczne pojawią się, móc dawać im jak najłagodniejszy przebieg.